Idziemy dalej za Matką Bożą z rozważań dwudziestego trzeciego szóstego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku na Matkę Bożą Częstochowską. Tam czytamy w Kościołach Ewangelii o Kanach Kani Galilejskiej. Matka Boża w kontekście Kany Galilejskiej daje bardzo konkretne, a zarazem bardzo bolesne do polskiego duchowieństwa, biskupów, kapłanów orędzia, że mamy się wstydzić, bo tyle łaski przygotowanej przez niebo, a ono jest ciągle blokowane. Tę ziemię uświęconą krwią tak wielu Polaków wybrał Bóg na ustanowienie swojego królestwa. To dzieci wszyscy wiemy, to się nie zmienia. Tę łaskę dał mi Pan Bóg poznać jako historykowi po Żydach, Francuzach. Miejsce przyszło na Polskę. Nasi ojcowie, nasi dziadowie wysłużyli tę łaskę dla Polski. Taka jest wola Boga, stąd Państwo rozumieją przemianowanie taktyki na nadchodzące przynajmniej dwa, trzy lata. Jezus Chrystus jest, Jezus jest dla mnie królem Polski. Taka jest wola Boga. Już nam nikt tego nie zabroni. Jak się ucieszyłem, że w Radomie ktoś, w Radomiu ktoś na słupach prądowych przy ulicach wykupił nie wiem ile, kilkanaście czy kilkadziesiąt tablic i wisi napis, obwiązany słup: Jezus Chrystus, Król Polski. Dzieci, jakie to jest piękne i miłe. Na tej ziemi postawił swój tron, aby na nim zasiąść w odpowiednim czasie. Mówię wam z radością, ten odpowiedni czas nadszedł. Troszkę jeszcze cierpliwości. Stąd zachęcam was do posiadania w swoich łaskach świecy czasów ostatecznych. Jeszcze te trzy dni cierpienia dla Kościoła przyjdą. Posiadać sobie butelkę wina intronizacyjnego, bo przyjdzie czas, że ja zawieszę moją abstynencję i też z wami wypiję. Na cześć Króla Polski lampkę wina. Na tej ziemi postawił swój tron Bóg, aby na nim zasiąść w odpowiednim czasie. Jutro usłyszycie pewien komunikat z nieba do was, fragment orędzia Pana Boga. Mam naznaczony dzień, kiedy mam go wam odczytać. To nie tak, że, że się mi chce. Dzieci, więc usłyszycie mowę Boga, no i radość z was.
Dzieci, Bóg jest zadowolony z waszych postów, z waszej wiary, z waszej pokuty narodowej. No teraz wzywa do najtrudniejszego. Obrona wiary. Matka Boża dwudziestego siódmego w orędziach, którego nie znacie, dała konkretne hasła. Teraz będzie szatan was wyjątkowo atakował. Kończy się mu czas. Choć geopolitycznie, dzieci, dla nas nie za bardzo korzystnie, ale dla Boga ma to jakiś wpływ. On karty rozdaje. Modlimy się, wykonujemy Jego czas. Ten program to nazywam zamach na Boga i zamach na biskupa. Szefa, Boga i biskupów musimy postawić przed faktem doskonałym, do, dokonanym. <laughs> Będzie im głupio, bo klerycy się będą o nich uczyli za sto lat, że to biskupi byli największymi blokersami dzieła intronizacji i odpowiadają za wojnę w, w Gazie, za wojnę na Ukrainie. Dzieci tego by nie było. Gdyby Polska pociągnęła inne narody, by tego dzieci nie było. Urzędowej, oficjalnej pacyfikacji naszej wolności by nie było. Za parę tygodni dzieci Polski nie będzie. Za parę tygodni, jak pójdą z tym rozmachem, to Polski takiej, jaką znacie, nie będzie. Będziecie musieli notować w komputerze, ile razy kupę robiliście, bo C O dwa, ile oddychaliście na minutę. Będziecie we wszystkim tak scaleni w systemie. Ja ten dramat wolności odkryłem w systemie naszego państwa. To jest coś nieprawdopodobnego. Przy tych wszystkich moich poczynaniach. Mam las i nie wolno mi drzewa uciąć czy posprzątać. Niczego zrobić, bo wprowadzili takie, a nie inne prawo. Mamy resztkę wolności, o czym mówiła Matka Boża w Częstochowie na Wałach. Dostaliśmy po komunie wolność religijną. Bardzo ją kiepsko wykorzystujemy. Kościół w największej wolności religijnej w dziejach świata poza średniowieczem dzieci sam się zarzyna.
Na tej ziemi postanowił, postawił swój tron, aby na nim zasiąść w odpowiednim czasie i w swoim miłosierdziu dokonać odnowy tej ziemi, nawrócenia serc i uświęcenia tej ziemi. Już wam ogłosiłem zasadę. Jutrzejszy dzień będzie już całkowicie inny. Tu się utrzymujcie w tej nadziei. Jutrzejszy dzień będzie już całkowicie inny. Dopowie wam pod dyktando Boga. Czas demokracji, czas masonów, czas liberałów się kończy, czas supermocarstwa Unia Europejska się kończy. Na arenę dziejów wchodzi Bóg. Jak się to dokona, to dzieci sami wybierzemy. Wojna, tobołki, katastrofy. To już należy wszystko do cywilizacji. Walczą z, demograf- z, demo- z demografią, z populacją. Wszystkich twórców tej idei może nie być. Więc cieszcie się. Bóg posawił, posadził, Matka Boża mówi, tron na swojej polskiej ziemi, aby zasiąść w nim w odpowiednim czasie. Co to Matka Boża mówi? Że to nastąpi. W swoim miłosierdziu chce dokonać odnowy polskiej ziemi i nawrócenia tych serc i uświęcenia tej ziemi. Jutro wam na podstawie fragmentów orędzi z różańca powiem jeszcze więcej, co Bóg chce dzieci porobić. Zaczynam się martwić, że za mało nakupiłem hektarów. Dzieci, za mało nakupiłem hektarów. Nieprzypadkowo to kazał Bóg wszystko kupić. Ja tyle nie chciałem, po kiego mi. Oczywiście mam naturę po tacie, każdy smrecek, każda jodła się przyda.
Jeśli są wśród nas bardzo bogaci rycerze, to ogłaszam kupno ziemi wokół posiadłości księdza Piotra. Jak wpłynie kasa milion, dwa, będę wam informował, ile arów czy ile hektarów kupiłem. A chętnych jest wielu. Dlatego mam, ogłosiłem wam wczoraj dziurę budżetową, zachwianie systemu rynkowego u mnie. Bo przez tak zwane przeinwestowanie można zachwiać rynkiem. Nie? Choć te inwestycje są wszystkie bardzo konieczne. Dlatego jutro ci, co zostaniecie na pustelni, wieczorem biorę was na grilla. Pójdziemy na kosmiczny ogród, pójdziemy trzysta metrów do jadła, oświetlę wam przestrzenie kosmicznego ogrodu, żebyście widzieli, co tam się dzieje. Żebyście mieli świadomość, do czego się przygotowujemy. Po tym cudzie, który należy się tej ziemi za wszystkie lata posłuszeństwa swojej matce, za wszystkie błagania i cierpienia synów tego narodu, Bóg zapragnął uczynić cuda dla całej ziemi, aby obudzić i odrodzić inne narody umarłe, aby chodzić po całej ziemi, uzdrawiając i wyrzucając liczne złe duchy. Wiecie, co czeka naszych biskupów w godzinie śmierci? Osąd nie tylko przez Polaków, ale przez Niemców, Francuzów, bo wszyscy pójdą, jesteś winny. Jak nie zapomnę, to wam pokażę fragment jednego z naszych orędzi, gdzie to znalazłem, że cała wina za drugą wojnę światową spoczywa na kardynale Hlondzie. Wiedział. Ma na sumieniu sto milionów ludzi wymordowanych. Oni go chcą zrobić błogosławionym teraz. Czy wstydziliby się? Jak się nie rozumie działania Boga i niewykonania woli Bożej, konsekwencje są ogromne. Bóg mówi, przez Polskę chce uszczęśliwić narody. Panie Gerdziu, twój brat na pewno walczy nie z jednym już biskupem po twojej śmierci polskim i wygada, wygaduje im, co zrobili. A daj Boże, jak się spotkali w Czyśćcu, to do dzisiaj się leją równo. Tłucze każdego naszego biskupa jak może. Zablokować łaskę dla miliardów ludzi. To już nie jest hitleryzm. To trzeba wymyślić termin, który przerasta komunizm i hitleryzm przez zatwardziałość serc naszych biskupów. Tyle lat blokują dzieło intronizacji. A Matka Boża mówi, Po tym dziele w Polsce, jako nagroda za posłuszeństwo Matce Bożej, cierpienia synów, Bóg chce obudzić i odrodzić inne, umarłe narody, aby chodzić po całej ziemi, uzdrawiając i wyrzucając liczne duchy. Niech nie trafią na mnie na drugim brzegu. Ich pozycja będzie dużo gorsza niż Ewy przede mną. Pyta się biskupów i kapłanów Matka Boża, czy nie pojmujecie pism? Dlaczego wasze umysły są tak skostniałe? Nie brońcie sługom uczynić wszystkiego, co polecił im mój syn. I pozwólcie im przynieść sobie wybornego wina, wina, które przemieni wasze skostniałe serca, obudzi wasze umysły i przejrzycie, aby błogosławić Jezusa. Jutro wypowie laudację do was, ukochani rycerze, kombatanci, ukochana gwardio intronizacyjna. Jak jestem dumny, jak jestem wdzięczny za waszą ofiarę, dzieci i świadectwo. Wytrwaliście. Czas się, dzieci, kończy. Jutrzejszy dzień już nie będzie nic podobny do dzisiejszego. Gdybyście wiedzieli, jak gorąco oręduję za wami. Dziś w dniu mojego święta wzywam was, kapłani, biskupi, abyście nie, abyście nie oddawali mi chwały bezowocnie, ponieważ słowa nie zastąpią czynów. Matka Boża tę postawę niewykonywania jej woli, tu jak znajdziesz, tylko nazwała chyba bluźnierstwem. Że w swoich uczynkach nazwała to obrażacie mnie. Naśladujecie tych wszystkich, którzy ściągają na siebie gniew Boga, którzy w swoich uczynkach obrażają i zasmucają mnie śmiertelnie. Nie możecie wołać Matko, Matko, a wasze czyny są sprzeczne z tym wszystkim. Wołanie Matko, Matko, a niewykonanie woli i prośby Maryi dzieci jest, jest tak silne, bo tu gdzieś było to zdanie, chyba Matko znalazła, że jest to bluźnierstwo. Wy bluźnicie, mówiąc do mnie Matko Królowo, a nie wykonując mojej woli.
Usta, które... O, jest, <laughs> ha, to, że wiedziałem, że widziałem to. Usta, to jest nieprawdopodobne, bo ci przychodzi myśl i wiem, że ja w tym orędziu widziałem, tylko że ono jest na końcu. Usta, które głoszą słowa, a nie wypełniają ich, są słowami bluźniercy, który drwi z samego Boga. Mówiłem wam wczoraj, mnie ktoś zapytał, bo księża mają problem z Natankiem, jakim prawem? On tak do nas mówi. Kto mu to dał taką prawę? I dałem zaraz Duch Świętej łatkę. Prawem, jaki mi nadał Kościół Święty na mocy święceń kapłańskich do głoszenia prawdy. Jakim prawem ty w kazaniu cytujesz sportowca? Jakim prawem ty w kazaniu kapłanie cytujesz aktora? Cytujesz filozofa, przywódcę i mówisz, że to jest ta droga. Że to jest tylko człowiek. Ja wam mówię słowa Boga, ale macie problemy z przyjęciem. No boście są bluźniercami i kpicie z samego Boga. Drwicie z Boga, bo cały system stwórczy jest oparty na zasadzie, że Bóg stworzył jakieś dzieło dla swojej chwały, aby mu służyło. Im, istotom bezrozumnym, dał system wkodowany i funkcjonuje perfekcyjnie. Nam dał wolną wolę. Dlatego też wprowadził zjawisko swojej woli, swojego chcenia, swojego pragnienia, swojego planu. I ty, skończony mędrku, masz wolną wolę. I ty mówisz, że masz wolną wolę i twoja wolna wola jest pryncypium na wszystko, czyli królewska godność. Co ty chcesz, tak ma być. Nie, nie, nie. Co Bóg chce, tak będzie. Jeśli nie zrealizujesz w twojej wolności woli Boga, będziesz potępiony, piekło. On chciał się spalić, no to jest potępiony, czyste. Zrobił to świadomie, dobrowolnie, w godzinie śmierci, przed konaniem wyznał, kto jest jego Bogiem. Nie chcesz się żenić? Ma, nie masz żadnych przeszkód, to znaczy się potępiasz. Bo ty jesteś wolna, no jesteś wolna, ale do czasu. Bo na drugim brzegu obowiązuje czyjaś wola. Po twojej śmierci ta wolność wyboru zostanie ci zabrana. Musisz przyjąć fakt, w jakim się znalaz, znalazłaś czy znalazłeś, bo jesteś tylko stworzeniem i nic więcej.
Usta, które głoszą słowa, a nie wypełniają ich, są ustami bluźniercy, który drwi z samego Boga. Proszę was jeszcze raz i napominam, niech moje słowa rozbrzmiewają w waszych umysłach. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie Syn. Dziękujemy dziś Panu Bogu, że dał nam łaskę wiary i przyjęcia słowa. Od jutra, po naszej uroczystej przysiędze, Jezus dla nas jest już królem Polski, bo mamy pełną świadomość. Bo taka jest wola Boga, a ja mam wolę, Pan też ma wolę, no nie? Więc wy, kto z was jutro wybierze w tej przestrzeni myślenia, odnowi te swoje decyzje, jesteśmy bogaci teraz w rozumieniu, ręka do góry, bo ja na pewno jutro wybiorę i mój obrazek podpiszę, dzieci. Teraz rozumiecie, jakie ja mam ciśnienie? Chcę wam zrobić niespodziankę i podpisać obraz. Nie podpiszę tysiąc, bo <laughs> nie dam rady, ale może z pięćset. Ale znacie mnie, że jestem Żydem. Bitwa bitwą, życie życiem. Kupisz normalny obrazek, one były po dziesiątce. Ale to była cena sprzed czterech lat, bo ja miałem tyś kupione pięćset i to się rozchodziło. Ceny nie zmieniałem, byłem wobec was fair, ale dziś przyjdzie nowy cennik, rozumiecie? Do tego sto procent moje za podpis, kapujecie? Do wyboru. Bo jest czas łaski, no i czas też dzieci żniw, tak czy nie? Po czternastu latach mam prawo powiedzieć, że ten obrazek kosztuje trzydzieści złotych, a nie piętnaście. A ty jesteś wolny, kupisz za piętnaście, byś miał, a nie będziesz miał mojego podpisu ani pieczątki. Jeszcze będzie data napisana, dwudziesty ósmy. Wiecie, jakie mam dzisiaj ciśnienie robocze? Ja wczoraj, jak kończyłem ostatnią setkę z tysiąca, to już mi się myliły litery w nazwisku. Powiem, dzieci, jest już piętnaście po pierwszej, ja już nie jestem w stanie dalej podpisywać. Nie da się, kapujecie? Nie da się. Osoba mnie obsługuje, odbiera, więc obliczyłem, że mogę na godzinę bez przerwy, bez oddechu podpisać maksimum czterysta. Bo to trzeba ładnie, między to nie, że tak, tyk, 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 tylko to się trzyma linijki, bo dają mi. Więc jutro będziemy z dumą mówili, Jezu, Ty dla mnie jesteś królem Polski, bo jest taka wola Boga. A jak to powie połowa narodu, to co biskupi zrobią? Jak myślicie? No będą musieli wymyśleć, że są też za tym. Bo druga połowa już do kościoła nie chodzi. Rozumiecie, co, jak, jaki zamach Bóg przygotowuje? Postawcie mnie i biskupów przed faktem dokonanym.
A Bóg jest mistrzem w dokonywaniu zamachów i stawiania ich przed faktem dokonanym. Uczyńcie go królem tej ziemi, a ocalicie wasze dobre imię, uratujecie mnóstwo dusz przed wiecznym potępieniem. Nie jeden biskup, choć go tu kanonizują na ziemi, nie pójdzie do nieba. Ci blokersi, którzy mają na sumieniu miliony potępionych dusz, oni nigdy nieba nie ujrzą. To powiedział w naszych orędziach Pan Jezus. Jak wy myślicie, że ty pójdziesz do nieba odpowiedzialny za miliony dusz potępione? Nie zważajcie na inne narody, bo od nich nie uzyskacie pomocy. Jedynie one mogą od was uzyskać pomoc, jeśli się, Polsko, nawrócisz. Amen.